Aniona Shini, Kaczy, cześć wszystkim, dzisiaj witam Was przed Kia Rio. Model, który nie jest gorącą nowością, lecz wciąż jest aktualnym modelem. Jest takim graczem w tym segmencie miejskim. Mamy Picanto, a później właśnie jest Kia Rio. Samochód, który jest popularny z kilku powodów. Pierwszy, jeździ nim wiele szkół nauki jazdy i wiele województw ma go w swoich ośrodkach egzaminacyjnych. A drugi po prostu jest tanim miejskim samochodem od Kii, który ma być konkurencją dla Polo, dla Fabii, dla Toyoty Yaris i innych samochodów właśnie, które królują w miastach, a głównie w polskich miastach. Samochód, który kusi ceną, kusi również tym, jak jest wykończony. Zobaczymy cały jego test z elementów stylistycznych z zewnątrz. Jest to wersja L z pakietem stylistycznym, w, który, w którego skład wchodzą felgi szesnastki, właśnie światła LEDowe do jazdy dziennej, projekcyjne, tak zwane po prostu soczewkowe światła mijania oraz światła LEDowe z tyłu, o czym za chwilkę. W naszej wersji jest to najbardziej podstawowy silnik, ale wcale nie najgorszy. Jest to silnik czterocylindrowy jeden dwa o mocy osiemdziesięciu czterech koni. I zobaczymy, jak on z przekładnią manualną sprawdzi się w mieście i głównie zobaczymy, jak wypada jego spalanie. Jeżeli chodzi o samą Kia Rio, sprawdzimy, jak parkuje równolegle, parkowanie prostopadłe oraz zawracanie z wykorzystaniem drogi bocznej. Jak widzieliście, Kia Rio jest niezwykle zwrotna i zwinna, więc dlatego właśnie chociażby jest samochodem do nauki jazdy. Zapraszam Was jeszcze do tyłu. No i patrząc na Kijankę jeszcze z tej strony. Z tyłu są o dziwo bębny, no słabszy silnik, więc hamulce również są delikatnie słabsze. Są światła LEDowe pozycyjne, kierunkowskaz oraz wsteczny są już oparte na żarówce. Jest również trzeci stop, oczywiście LEDowy, ciemne szybki. W naszej wersji jest to wersja L, a w niej także kamera cofania i czujniki parkowania. Oczywiście w samochodach egzaminacyjnych nie ma tego, bo tam musicie się nauczyć bez żadnych wspomagaczy. W naszej bogatszej wersji jest już więcej trochę tych wspomagaczy do poruszania się po mieście. Także zapraszam Was jeszcze do wnętrza, do bagażnika, no i jedziemy.
No i jeszcze wnętrze naszej Kii. Przed moimi oczami oczywiście jest kierownica multifunkcyjna, ale to taka jakby ta skromniejsza, bo tu nie ma żadnego tempomatu. Jest sterowanie radiem, oczywiście sterowanie multimediami oraz sterowanie tutaj komputerem pokładowym, który jest w naszych zegarach. Zegary są analogowe, a pomiędzy nimi jest cyfrowy wyświetlacz, który pokazuje Wam czy to zasięg, czy stan paliwa, oczywiście spalanie, wszystkie możliwe takie tutaj potrzebne informacje, ale nie jest ich za dużo, raczej taki skromniejszy wyświetlacz. Yy, oprócz tego są światła automatyczne i również są automatyczne wycieraczki, także takie systemy Kia ma. Cztery szybki w prądzie, boczki drzwi w całości są twarde, deska również tam, gdzie bym nie pomacał, jest twarda, ale spasowanie jest bardzo fajne, ponieważ na nierównościach nic nie trzeszczy. Jak to klasycznie w Kii, mam tutaj regulację podświetlenia, natężenia tych naszych wszystkich tutaj wskazań. Jest nowa stacja multimedialna, a w niej jest Apple CarPlay, jest Android Auto, wszystkie ustawienia samochodu czy ustawienia multimediów, to wszystko działa płynnie. Akurat u nas nawigacji nie ma, a nawigacja jest dostępna w tych wyższych wersjach. Zaraz koło radia mamy dwa nawiewy, mamy również u nas klimatronik jednostrefowy i ten klimatronik jest po prostu fajny, lubię go, wygląda ładnie, pasuje do całości wnętrza Kii. Poniżej półka na smartfon z gniazdkiem U S B i oczywiście A U X-em. Mamy wyłącznik start-stopu i mamy normalną przekładnię manualną, która pracuje bardzo fajnie, wydaje się być, no taki krótki skok, krótki lewarka, zobaczymy podczas jazdy. Fotele. Fotele klasyczna gąbka, trzymanie boczne zwyczajne, taki normalny, klasyczny miejski fotel od Kii. Ale jest jedna duża zaleta tych foteli. To zagłówki. Zagłówki są regulowane, o, pyk, w dwóch płaszczyznach, co jest ich niewątpliwą zaletą, szczególnie do jazdy w trasie. Regulujemy go przód, tył oraz oczywiście góra, dół, więc każdy z Was znajdzie tutaj w tym zagłówku pozycję wygodną dla siebie. Są lusterka? No są, ale nie, oczywiście nie polecam ich używania. Zobaczcie, auto budżetowe, a nawet jest podświetlenie lusterka w korku, żebyście mogli zobaczyć swoje makijaże. Zapraszam Was jeszcze na tylną kanapę. A co z tyłu? No, z tyłu klasyczny mieszczuch, czyli co? Są fotele, które są obite materiałem, więc tutaj dla osób, które mają dzieci, nie ma żadnej ochrony przeciwdzietnej. Jest tutaj również taka kieszonka na gazety, tylko u mnie, u kierowcy już tej kieszonki nie ma. Podłokietnika brak, a z udogodnień jest jedno gniazdko U S B na ładowanie waszych multimediów z tyłu. Fajny aspekt, biorąc pod uwagę, że to samochód jakby nie było dosyć tani, miejski. Jest podłokietnik również z przodu z taką ekologiczną skórką, podłokietnik bez regulacji. Tyle z tyłu. No i jeszcze bagażnik w Kia Rio. Dokładna jego pojemność to trzysta dwadzieścia pięć litrów. Mamy z elementów praktycznych dwa haczyki, jest lampka, jest taka półeczka na coś, a, oprócz, a poniżej mamy koło, normalne koło zapasowe oraz zestaw do montażu dookoła. Bagażnik, klasyk, taki w segmencie miejskim. Jedziemy.
Kierunkowskaz, drugi bieg, kulturalnie rączki za piętnaście trzecia i jedziemy. Oczywiście Kia Rio ma kilka zalet, które na pewno doceniają szkoły jazdy bądź w ogóle kursanci i osoby, które są egzaminowane. To przede wszystkim jej widoczność. Nawet w tych podstawowych wersjach, gdzie nie ma tych czujników parkowania, nie ma kamery, w samochodzie są spore lusterka i jest duża powierzchnia w ogóle szklana i jest uważam całkiem niezła widoczność. Nawet ten słupek C nie jest tak bardzo duży, co oczywiście pomaga Wam zaparkować w te wszystkie miejsca równoległe, prostopadłe i inne, które są wymagane na egzaminie. Łuk, nie łuk. Mamy w tej chwili przykładowy łuk. Pokonujemy go oczywiście kulturalnie. Pyk, rączki przekładamy i wjeżdżamy w łuk. Możemy również cofać łukiem, no ale to już nie o to chodzi. Kia Rio w mieście na pewno docenimy właśnie jej widoczność. Jest również lusterko, no fotochromatyczne nie jest, a z udogodnień, które mamy poza takimi asystentami, których akurat w Rio nie ma za wiele w naszym przypadku, jest czujnik zmierzchu oraz czujnik deszczu. No i tyle. Tyle jeżeli chodzi o Kia Rio. Już pierwszy kontakt z Kią Rio na pewno widzimy dosyć intuicyjne wnętrze. Oczywiście w tej biedniejszej wersji tutaj są pokrętła od regulacji temperatury oraz oczywiście od regulacji tego, którędy ma lecieć nam powietrze do kabiny. U nas jest klimatronik jednostrefowy, no i fajnie, że jest, działa tak jak powinien, po prostu klasyczny klimatronik. Dalej mamy również przekładnię manualną. No i wydawać by się mogło, że oczywiście przekładnie manualne są różnie, ale w Kii ona jest niezwykle precyzyjna. Zobacz, nawet sobie dynamicznie ruszymy, pyk jedyneczka, szybka dwuja, szybka trója, no i szybka czwórka. W samochodzie przekładnia biegu naprawdę uważam, że jest niezła. Jestem zaskoczony bardzo miło przekładnią biegu, bo jest bardzo precyzyjna. Biegi wchodzą tam, gdzie powinny. Nie wiem, jak jest w samochodach, które są jakoś tam bardzo mocno już zużyte. Nasz samochód ma poniżej tysiąca kilometrów przebiegu w tej chwili, więc jest samochodem praktycznie fabrycznie nowym i przekładnia biegu działa w nim znakomicie, jak na samochód miejski, samochód, który ma być samochodem budżetowym. Skrzynia biegu naprawdę bardzo fajna. Jedziemy po takiej nierównej drodze i tutaj w Kii zauważymy pracę jej zawieszenia. To nie jest żadne skomplikowane zawieszenie, z tyłu belka, z, z przodu kolumny MacPhersona. I te przednie zawieszenie na nierównościach jest dosyć głośne, porównując go chociażby z konkurencją. Dokładnie wiemy, w co wjechaliśmy. Ono oczywiście wybiera nierówności tak jak powinno. Jego praca ogólnie jest taka dosyć dobrze przytłumiona. Niemniej porównując go z konkurencją, to zawieszenie jest dosyć głośne i mogłoby być cichsze. Tu pewnie kwestia wygłuszenia Kii, no bo wiadomo, że to samochód, tutaj cena czyni cuda, więc y, też pewnie oszczędzili projektanci i inżynierowie na wygłuszeniu. No ale zawieszenie ewidentnie słyszymy przy jeździe po nierównościach. Poza tym zawieszenie tylne jest cichutkie i tutaj nie mam większych uwag co do zawieszenia. Działa, jest takie raczej bardzo poprawne, aczkolwiek omijanie tam jakieś, nie wiem, załóżmy, jest studzienka, a na niej jakiś łoś.
Omijamy tą przeszkodę bez problemu. Testy łosia w Kii, Kia nie kładzie się za mocno. Jest dosyć nieźle zestrojona. U nas są felgi szesnastki, więc tam jest delikatnie już ta opona niższa i samochód jest taki bardziej responsywny na, na ruchy kierownicy, ale e, to, co mi się podoba, zawieszenie takie zestrojone, taki kompromis między takim tym klasycznym, miejskim, wygodnym autem, a takim minimalnie lepiej prowadzącym się. Pamiętam Picanto na tych felgach, tam były też szesnastki, ale oczywiście niższy profil, było bardzo takim samochodem gokardowym. Tu jest tak bardziej jednak miejsko. Porównałbym go dosyć na przykład do Skody Fabii, która ma zawieszenie również takie bardzo neutralne, takie nie nijakie, po prostu neutralne. Tu jest tak samo, od tylko tyle, że zawieszenie pracuje na pewno głośniej. Przy jeździe po nierównych drogach na pewno usłyszymy tam jakieś kilka plastików, czy gdzieś tam z okolic słupków, a, ale wiem, to jest samochód nowy i też on nie jest jakoś tam zdezolowany, nie jest to jakoś bardzo zużyty. Pewnie po czasie możemy się podzielić opiniami oczywiście pod filmem, czy u mnie na wszystkich social mediach, jak sprawują się Wasze Kia Rio, które już mają przejechane więcej kilometrów niż moja testowa. W tej testowej trzeba przyznać, że na nierównościach plastiki we wnętrzu nie są górnolotne. One są raczej twarde, są takie bardzo siermiężne, aczkolwiek ich stylistyka, sami zobaczcie, chyba jest całkiem przyjemna i całkiem aktualna w stosunku do konkurentów z tego segmentu miejskiego. Plastiki raczej się nie odzywają na nierównościach i raczej są spasowane naprawdę nieźle, jak na kwotę tego samochodu. Nie wiem, jak będzie później. Tutaj potrzebuję Waszej pomocy. Kilka słów należy wspomnieć o silniku. Silnik jeden dwa o mocy osiemdziesięciu czterech koni, czterocylindrowy. Zobaczcie, tutaj napędzanie katalogowe do stu na godzinę jest to dwanaście przecinek dziewięć sekundy, ale w realu dziewięćdziesiątka dopuszczalna w tym miejscu. Samochód naprawdę jest bardzo dynamiczny. Ja jestem bardzo miło zdziwiony jego dołem. Od dołu, jak na jednostkę czterocylindrową, jedzie bardzo fajnie. Wiemy, że jednostki trzycylindrowe jadą bardziej dołem niż górą, a jednostki czterocylindrowe jadą właśnie bardziej tym wyższym zakresem yy, obrotów silnika. A tutaj jestem bardzo miło zaskoczony tym silnikiem, bo silnik ma całkiem niezłą dynamikę. Naprawdę potrafimy się napędzić nim w mieście bardzo sprawnie, czy nawet w trasie, redukując spokojnie te biegi tam gdzieś z czwórki, wbijając nawet trójkę, jeżeli potrzeba, i dociskając go tam aż do tych sześciu tysięcy obrotów na minutę. Wówczas samochód ma niezłą kulturę, jeżeli chodzi o jego przyspieszanie. A w mieście jedynka, w tej chwili jedziemy sobie czterdzieści na godzinę, wbijamy czwórkę, on się nic nie dławi, on tutaj nic nie dyskutuje, że jest mu coś źle, po prostu jedzie. Ta jednostka dostępna również jest z gazem, co dalej będzie zaletą dla wielu takich z Was, którzy chcą mieć samochód przede wszystkim tani, tani w zakupie i tani w użytkowaniu. O tej jednostce jeszcze mogę wspomnieć na pewno o jej spalaniu. To, co mi się udaje osiągnąć, oczywiście bez gazu, jeżdżąc na benzynie w mieście. W mieście średnie spalanie z kilku dni spędzonych z Kią Rio to około sześć i pół litra na sto kilometrów.
Przy normalnej jeździe, no raczej tutaj nie szalałem. Jeździłem tak raczej bardzo zdroworozsądkowo, bardzo powiedzmy jak taki prawdziwy egzaminator w Kia Rio. Ale jeżdżąc już w trasie, na autostradzie, dobijemy maksymalnie do siódemki, jeżeli chodzi o jazdę przepisową oczywiście. Jazda na takich drogach międzymiastowych, tu na pewno Kia jest bardzo ekonomiczna. To nie jest żaden jakiś tutaj silnik trzycylindrowy, który ma tam jakąś walkę o pojemność. Zobacz, to jest normalny silnik jeden dwa, a mimo to potrafi spalić w trasie około pięć dwa, pięć i pół, to już naprawdę jak jedziemy dosyć dynamicznie. To są wyniki, które, którymi się szczycą w tej chwili te bardzo nowe jednostki spełniające wszystkie normy W L T P, mające G P F-y, D P F-y i wszystko. A to jest konstrukcja dosyć już leciwa. Ale widzimy, że lekki samochód, przekładnia manualna, no i rozsądny kierowca, który jakoś tam nie moc-, mocno go nie żałuje, a również ten silnik jest oszczędny i jestem pewien, że będzie długo bezawaryjny i możecie go zagazować. Naprawdę bardzo fajny silnik, oczywiście on nie jest tam jakoś super, hiper mocny i nie będzie jakimś demonem prędkości, ale do tych gabarytów samochodu, do miasta, naprawdę redukcja na dwójkę przy czterdziestu, trzask. Zawali drogą na pewno w tym samochodzie nie będziecie. Kia Rio to samochód oczywiście miejski, więc wygłuszenie w mieście jest zwyczajne, jest takie, jakie mniej więcej u konkurentów. Widzimy różnicę na pewno w trasie, bo w trasie samochód nie jest jakoś rewelacyjnie wygłuszony. On raczej tam słyszymy te wszystkie szumy, bądź jeżeli mamy na przykład, wjedziemy tam w jakieś delikatne błoto, w którymś z kół słyszymy odrywające się bardzo mocno błoto o nadkola. No tak już jest. Tutaj wygłuszenie nie jest jego mocną stroną. W naszym aucie jest takie to już delikatnie droższe radyjko, bo właśnie ten droższy system multimedialny. I mimo że to nie ma żadnego J B L-a, nie ma żadnych systemów tam jakichś sygnowanym markie, marką, yy, systemów nagłośnienia, to gra naprawdę przyjemnie. Jakaś tam przykładowa nutka.
Make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me,
Nieważne jaka, po prostu wolna od praw autorskich, więc mogę ją spokojnie puszczać na naszym filmie. Sterujemy sobie oczywiście wszystko z kierownicy, czy głośnością, czy przełączaniem kolejnych utworów, czy CarPlayem, czy normalnymi multimediami. To działa bardzo fajnie. Więc stacja multimedialna znowu, jak za tą kwotę, bardzo fajna. Na pewno porównując ją chociażby, nie wiem, z aktualną Skodą Fabią, no to moim zdaniem tutaj jest troszkę lepiej. Światła w Kia Rio zasługują również na kilka słów o nich. Przednie światła są oczywiście LEDowe dzienne oraz te mijania schowane w soczewce. I jest taka fajna funkcja doświetlania takiego statycznego zakrętów. Jest tam schowana żarówka oczywiście obok, która Wam doświetla zakręty, e, w zależności od, oczywiście od położenia koła kierownicy. To działa fajnie, to działa fajnie szczególnie w mieście, szczególnie tam w jakichś ciaśniejszych uliczkach bądź na ciemnym parkingu, gdzie po prostu ta główna lampa doświetla Wam ten rejon prawy bądź lewy. Działa to nieźle. Z tyłu światła LEDowe, po prostu są ładne, po prostu światła.
Podsumowań nastał czas i również żegnamy się dzisiaj z Kią Rio razem z Yetim z pokładu naszej wersji L z pakietem stylistycznym. Samochód, który nie jest taki najbiedniejszy, ale ma fajnie, uważam, skrojoną cenę versus to, co otrzymujemy. Bardzo proste auto, czy to zawieszeniowo, czy przekładnią zmiany biegów, czy silnikowo. Samochód, który możemy zagazować i możemy sprawić go maksymalnie ekonomicznym na co dzień. Auto, które wygląda całkiem nieźle, jakoś tam się nie wyróżnia negatywnie na tle konkurencji, jest dalej, uważam, stylistyka bardzo aktualna naszego Rio. A oprócz tego auto, które jest groźną konkurencją dla tych starych wyjadaczy segmentu miejskiego. Samochód, który już długo jest na polskim rynku i konsumenci raczej go pokochali, raczej docenili właśnie koreańską markę, czy za tą gwarancję siedmioletnią, czy za proste silniki, czy za nawet takie to dosyć intuicyjne w tej chwili już wnętrze. Fajne multimedia, zwykłe fotele, jakość materiałów, czy właśnie podłokietnik tutaj u mnie, czy tutaj. To wszystko jednak jest twarde, to jest taki plastik dosyć, no, niezbyt drogi. Podłokietnik regulowany w jednej płaszczyźnie, ale chociaż tyle, że miękki. Także auto, które ma troszkę wad. Oczywiście, że będzie je miało, ale ma też multum zalet. Fajna widoczność, niezłe zawieszenie, może dosyć głośna jego praca w tej chwili, jak słyszymy. Auto, które na pewno dla młodych kierowców spokojnie mogę go polecić. Osobiście akurat zdawałem egzamin na Pandzie, a uczyłem się jeździć na Punto, czyli takie samochody, no już jakby nie było z zeszłej epoki. A w tej chwili, no ja uważam, że to jest samochód bardzo zwrotny, bardzo fajnie, jakby tam jest praca układu kierowniczego i jest dosyć prosty do wyczucia, bez różnych asystentów. Także samochód do nauki jazdy bądź do zwykłego przemieszczania Was z punktu A do punktu B, szczególnie po mieście, ale również i w trasie, do ekonomicznego przemieszczania Was z punktu A do punktu B. Bardzo fajny. Jak się podobało, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a to pozwala się rozwijać mojemu kanałowi i pozyskiwać coraz to nowsze samochody i inne na testy dla Was. Dzięki, pozdrawiam i do kolejnego filmu. Na razie!